No siemano ludzie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Się zakończyło właśnie, no może nie teraz, parę minut temu, czy nawet no paręnaście minut, no nieważne. Zakończyło się El Clasico. Real Madryt wygrywa na Camp Nou 3-1. Gole strzelali w 5. minucie Valverde po asyście Benzemy. Później 8. minuta Fati po asyście Alby. Później 63. Ramos z karnego. I później 90. Modric. Modric się ładnie zabawił z Neto i z De Jongiem. Przepięknie było to oglądać. Po prostu było piękne do oglądania dla fana Realu. Valverde, widać, to już jest fajny chłopak, młody, ma chyba 22 lata. A już grywa w dorosłej reprezentacji Urugwaju. I w przyszłości może być wielką gwiazdą. Jeśli Zidane nie odda za Pogbę, bo tam United mówi, że chciałby wymianę z Realem, że do United poszedłby Valverde, a do Realu Pogba, ale jak Zidane to zrobi, to znam go za debila właściwie. No. I pięknie. Ja wam powiem jedno. Po co kurna Koeman w 81 zdejmował Fatiego i za niego Griezmanna wprowadził? Po co? Najlepszego gracza Barcy w tym meczu, moim zdaniem, bo oglądałem i Fati bardzo często był w polu karnym Realu. Nawet strzelił gola 3 minuty po golu Valverde. I ja tego nie rozumiem, po co. Po co on go zdejmował? Tak samo Trincao. Też jakoś super się nie prezentował. <laughs> No i Dembele. Dembele jest jedynego, z czego tego meczu go zapamiętamy, że walnął w brzuch Casemiro piłką. No i Braithwaite za Albę, no kurna, po co ten Braithwaite? Po co oni w ogóle go kupowali? Rozumiem, że bo tam kontuzja była Suareza, ale Boże, że ten chłop to nie jest na poziom Barcy. Zresztą on kurna ledwie, kurna nawet się z Leganes nie mógł kurna ze strefy spadkowej wynieść w poprzednim sezonie. Real się muszę pochwalić. No, niektórzy już na jednej grupie, no, na Facebooku nie jestem, bo jestem na wielu grupach Realu na Facebooku i na, no ogólnie kibice Realu już tej zwolnienia, znaczy żeby Zidana wywalili. Bo As mówił, czy pisał, że jeśli Zidane i Real się przegrają klasyk, to ma zostać on zwolniony i zastąpić ma go Pochettino.
Ale jednak się na to nie zanosi, bo Real dzisiaj ten mecz wygrał i grał bardzo ładnie. Tylko w Realu mi się nie podobało jedno, że jak oni wychodzili do akcji ofensywnych, to oni z tyłu zostawiali albo dwóch zawodników, albo w ogóle pustą obronę. Więc jeden kontratak bardzo taki długi, nie wiem, od obrony do Messiego, to by mógł się skończyć golem. Ale na szczęście się to nie stało. Ogólnie to Messi teraz już nie strzela tylu goli, bo zaraz mi ktoś mi nie powie, a bo Koeman mu dał zadanie rozgrywanie piłki. No i fajnie, że Koeman do niego na jakiś nowy sposób na niego, ale po tej jego dzisiejszej minie to pewnie myślę, że w styczniu albo następne lato się spakuje i z tej Barcelony odejdzie. Ja to jako kibic, gdybym był kibicem Barcy, to zrobiłbym tak. Bym mu pozwolił odejść, ale z honorem, jako kurde legenda klubu. Tyle trofeów zdobył dla klubu. Tak samo jak dałem odchodzić Cristiano Ronaldo do Juventusu, jako super piłkarza i legendy tego klubu. A nie jak bardzo zła, kibice Barcy, że ła, że zdrajca i tak dalej, i tak dalej. Ale no, El Clasico bez Ronaldo to już też nie jest takie samo, a jeszcze gdyby było bez Messiego, to już no może nie było aż by takim widowiskowym meczem jak zawsze, ale no raczej może taki średnio widowiskowy był. A wy co o tym sądzicie? Napiszcie w komentarzu. A na razie już na tyle, do zobaczenia i elo. A Real na jakie miejsce skoczył dzisiaj triumfowi? Dzięki temu wygranemu klasykowi? Na pierwsze miejsce. Wow. A Barca 12.